No ciekawe, jak mnie nagrywa, <clears throat> czy do góry nogami, czy też nie. Nie, bo tutaj czasami nie mogę dojść do ładu z tą kamerką moją i z tym moim gimbalem. No i co? Drugi tydzień jestem już tutaj nie w Holandii, tylko w Niderlandach. Minęły 2 dni w pracy. Myłem plandeki. Niestety nie robię filmu, bo nie chcę tam mieć potem opcji z moim prezesem tam firmowym typu szef. <laughs> Słuchajcie, wróciliśmy z Polski. Okazało się, że w sobotę dostaliśmy informację, że ja zaczynam pracę od czwartku. Nic się nie stało. Powiem wam, że nawet całe szczęście. Chyba przywieźliśmy wirusówkę jakąś ze sobą. A dlaczego tak mówię? Dlatego, że pierwsza zachorowała Gosia. Wymioty, bieguna, taka, że hej, nie? No i stan gorączkowy. W czwartek miałem iść do pracy? No miałem, poszedłem do pracy. W środę na czwartek, godzina 12. Ludzie, miałem takie torsje, takie hafty, ja nie pamiętam, żeby mnie tak kiedykolwiek rwało. Później druga w nocy powtórka, noc nieprzespana. W ogóle zastanawiałem się, czy przypadkiem nie zrezygnować z tego dnia, ale mówię, kurwa, no dam radę. Będą potem myśleć, że wiecie, Polak przyjechał z urlopu, pochlał i już sobie bierze wolne. I pojechałem. Za bardzo drogi nie pamiętam z tego styrania. Po prostu to była masakra. Jechałem autostradą, tam jakieś, nie wiem, 10 kilometrów, prawym pasem, za tirami, żadnego wyprzedzania. Po prostu myślałem, że wyzionę ducha. W robocie to samo. Myłem te plandyki. Kto nie wie, o co chodzi, to tam na końcu będzie okienko do kliknięcia i tam pokażę, jak to było. Kto nie jest w tym kanale od początku. No i taka żmudna praca, nudna jak wszystkie prace praktycznie w szklarni, tylko że różnica jest taka, że byłem na dworze i trochę w zimnie. Po prostu masakra, nieprzytomny byłem, no, rzucało mną na takie podejście stoję, to mnie tam rzucało, bo na tym podejściu twardy byłem, mówię, nie idę, nie idę do kurde, do domu. Chociaż tak mówię, pierwotnie przemyśliwałem, żeby jednak się zerwać, ale nie, mówię twardo, wytrzymałem do końca. Później to 2 razy mnie zachwiało, <laughs> myślałem, że wpadnę do takiej bali z wodą, ale dałem radę. Twardym trzeba być, a nie miękkim. No i potem, kurde, co, dotrwałem do końca tej pracy, wróciłem do domu, styrany jak nie wiem co, jak dziki osioł. Dziwne, nie? Taki zmęczony po urlopie.
Położyłem się o 21 już spać. Z gorączką prawdopodobnie, bo normalnie myślałem, że mi, <clears throat> przepraszam, że mi gałki oczne tutaj, wiecie, od spodu się ugotują. Łapy to miałem jak, kurde, piece. Mi się tam coś jeszcze, kurde, organizm działał, żeby pozbyć się tego, co się tam mi podtruło. No i wczoraj już dzień minął normalnie. Powiem wam, że odżyłem. Po prostu zwykłe zatrucie organizmu jakimś jedzeniem albo jakąś wirusówką. Cholera wie, mam nadzieję, że to nie ten kalafior. <laughs> Ja nie, Magda też go jadła i czuje się normalnie, nie? Coś przywieźliśmy, kurde, albo coś przywieźliśmy z Polski, albo coś załapaliśmy tu na miejscu, chociaż nie wiem kiedy, chyba jak poszliśmy do sklepu na zakupy. A tak ogólnie, kurde, powiem wam, że tak. Szef oczywiście ma tam swoje odpały. Jak to w pierwszy dzień coś tam burzył się. Ja go nie słyszę, co on do mnie gada, bo mam te słuchawki wygłuszające, coś tam bla, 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 ja, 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 ja. On swoje, ja swoje. Wczoraj mu się udało nawet parę razy uśmiechnąć. O dziwne. Najlepiej mówi, pytam się go, czy mam jutro coś myć, nie? Bo zawsze było tak, że te plandyki myłem też w sobotę. Czyli dzisiaj. O nie, Andrzej, bez stresu. A ja mówię, to ty nie <laughs> miej stresu, się zbrechtał, nie? Bo on mówi, na stresie tam próbuje ten piec odpalić nowy na granulat jakiś drzewny. Tam akurat jestem przy tym, bo tam jak myję te plandeki, to mam wszystko na oku. To pełno pracowników, jakichś robociarzy chodzi, takich, wiecie, specjalistów od tych piecy. I jakoś tego odpalić nie mogą, ale coś chyba jest już bliżej końca. Coś słyszałem, że 15 grudnia miało być odpalenie, a jeszcze nie ma. Ale wczoraj już tam sprzęt zabierali, może się uda, że odpali. No i co miałem? Aha, że on ma stresy z powodu tego pieca i jak to się skończy, to i on odpocznie i tak dalej. No, dobra, dobra. Pierdu, pierdu i będzie on taki sam, jaki był. Nieważne. No w szklarni nie nagrywam na razie, ale myślę, że tam za jakiś czas zapytam się, czy mogę taki krótki filmik walnąć, ale nie w godzinach pracy, tylko albo na przerwie, albo po pracy, albo tam w którymś sobotę po pracy. Myślę, że może z tym problemu nie być. Chociaż pokazać wam, jak tam się zielono robi. Planty rosną słabo w tej chwili, bo tutaj słońca też nie było. Naprawdę. I ponadto te planty były zasadzone jakby dużo mniejsze jak w zeszłym roku. Dopiero widziałem, wykształca się drugie grono z kwiatami. Pierwsze grono takie słabe, marne, przynajmniej tam w tej części szklarni, przez której ja przechodziłem. Mało nas pracuje w tej chwili. Czekajcie, niech policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć osób. Sześć, szósty ja. Szósty ja jestem. Gosia prawdopodobnie rozpocznie pracę dopiero za tydzień. Czyli ten tydzień jeszcze trochę się tutaj pobyczy. Dopiero rozpocznie prawdopodobnie za tydzień.
Ogólnie początek pracy był na godzinę w pół do ósmą. No, tak? No, w pół do ósmej. A przyszły tydzień ma być na ósmą. Ja tam mam przyjechać chyba na 2 dni na godzinę 7, żeby dokończyć te mycie tych plantek. No i co? No dzień jak co dzień. Pogoda taka dzisiaj jest wietrznie. Jeżeli chodzi o gotowanie, oczywiście będą filmiki z gotowania. Ja zawsze mam taki zastój, już kiedyś o tym mówiłem, zawsze mam taki zastój z filmami właśnie w tym okresie zimowym. Ale się ruszy temat. Mam tam plan. Z tym kalafiorem to tam dwa błędy popełniłem, o których się dowiedziałem potem. Mogłem albo podgotować, przepraszam, ten kalafior i potem go dopiec, zapiec. A drugi błąd, który popełniłem, to nie włączyłem, wiecie, tam termoobiegu, tylko dwie grzałki się grzały od dołu, od góry, a nie tak powietrze tam te gorące nie latało w tym piekarniku, chociaż tam jest taka opcja, ale człowiek się uczy na błędach. No. No i co jeszcze? No i co jeszcze? No i to wszystko. Porządki robimy w chacie tutaj, Gosia, wiecie, nudzi. <laughs> I goni nas do roboty. Nie, żartuję. Trzeba tam ogarnąć trochę, bo zawsze tych śmieci się zbiera pełno, szafa się pełna robi, nie ma miejsca na inne rzeczy. No i fajnie, kurwa. No trzeba będzie kręcić filmiki, coś tam wymyśleć, żeby była jakaś alternatywa do tego, czego nie będzie w szklarni. A myślę, że będzie dobrze. Dobra, na razie kończę, trzymajcie się, cześć, pa.